Naszym kolejnym gościem na festiwalu będzie Marcin Oziębło. To jest mój lokalny mechanik, osoba niesamowicie ciekawa, która ma naprawdę dużo do powiedzenia. Marcin, z czym teraz przyjdziesz na festiwal?
Witam wszystkich. Yy, Z czym przyjdę? No z moimi problemami, z moimi uzależnieniami, jest ich kilka. Yy, Począwszy od yy, seksoholizmu, yy, może to tak seksoholizm to jest chorobliwa yy, może miłość, tak? Bo to jestem uzależniony od yy, seksu i miłości, bo to się tak nazywa. Yy, Potrzebowałem miłości, której nie dostałem gdzieś tam w dzieciństwie i doszukiwałem się w różnych kompulsjach. Yy, To tak jest. Yy, Uzależniony jestem od pracoholizmu, yy, też gdzieś tam z tym yy, skupiam uwagę, bo yy, dla mnie było ważniejsze praca, praca niż yy, rodzina, najbliżsi i yy, też to była moja taka ucieczka w to. Yy, No i alkoholizm, tak, yy, gdzieś tam pomieszane to wszystko razem do kupy robiło mieszankę wybuchową. Yy, No jeszcze mam tam jakieś wątki A D H D swoje, taki nadpobudliwy jestem, ale to wszystko związane z tym, że no nie usiedzę w miejscu. No to takie moje właśnie słabości gdzieś tam, nad którymi pracuję dzisiaj, bo to jest dużo. No, wiele osób gdzieś tam ma różne swoje problemy, ale ja się nie skupiam na kimś, tylko na sobie. To jest moje, to co ja gdzieś tam przeżyłem w moim życiu, moje kompulsje, ucieczka od, od rzeczywistości po prostu tak naprawdę, bo, bo to jest uciekanie od rzeczywistości, od stawiania siebie w prawdzie, nie? Dużo takich wad, które we mnie dzisiaj, ja to poznałem, tak? Będąc gdzieś tam, pracując nad sobą, skupiając uwagę, pracując z fajnymi ludźmi, z terapeutami, z psychologami, poznałem dużo fantastycznych ludzi, ludzi z problemami, którzy się też otworzyli, tak jak ja. I wiem, że można na, naprawdę zmienić całe swoje życie, tylko trzeba chcieć, tak? I to jest fajna sprawa, naprawdę, daje dużo kopa, dużo energii, dużo lepsze to jest dzisiaj jak alkohol, jak uciekanie w pracę, yy, praca nad sobą, fajne rzeczy się dzieją, po prostu to jest, to jest prawdziwe szczęście, co, co można, kurde, z każdego dnia żyć tylko dniem dzisiejszym tak naprawdę, to jest naprawdę fajne i yy, także można zmienić swoje życie, jak się chce, naprawdę się chce, można zmienić, nie krzywdząc nikogo innego wokół.
Zobaczcie, jaka inspiracja. Myślę, że to będzie bardzo, bardzo mocny punkt programu. Na spotkaniu z Marcinem y, będzie pewnie dużo więcej, dużo szczegółów. Będziecie mogli zadawać swoje pytania. Ja jestem przeciekawa tego, co będzie. Zapraszamy Was.
Dziękuję. Do zobaczenia.